Historia o jednych bohaterach pamięta w najdrobniejszych szczegółach. Po innych zostaje tylko wyblakła fotografia i zapis ostatecznego poświęcenia. Taki był los kaprala Wincentego Żarskiego. Urodził się w roku 1901 w świecie, w którym Polski nie było na mapach. Jego dzieciństwo przypadło na ostatnie chwile oczekiwania, tuż przed wielką próbą odzyskania niepodległości. Jego historia, choć skąpa w detale, jest symbolem pokolenia, które marzenia o niepodległości przekuło w czyn. Zanim naród chwycił za broń, musiał wychować synów gotowych do ofiary. Tę rolę wziął na siebie skauting, szkoła patriotyzmu i służby. WincentyŻarski był polskim skautem, dla którego służba nie była zabawą, lecz nauką o wadze żołnierskiego plecaka i chłodzie nocnej warty. To tam, w braterskim kręgu, hartował się jego duch, przygotowując go na drogę, na którą niebawem wstąpi. Te ideały stały się dla niego fundamentem decyzji, która na zawsze wpisała go w panteon narodowych bohaterów. Legiony polskie były armią sklejoną z marzycieli, zamieniających cywilne ubrania na niedopasowane mundury, by maszerować przeciwko imperium. Wśród nich stanął WincentyŻarski, chłopiec, który dodał sobie 3 lata życia, a kapelusz skauta zamienił na szarą maciejówkę z orzełkiem. Został żołnierzem 6. Pułku Piechoty Legionów. Nie wiemy, gdzie dokładnie prowadził go legionowy szlak. Wiemy jedno. Chłopiec stanął twarzą w twarz z brutalną rzeczywistością wojny w walce o kraj, który jeszcze nie istniał. 25 października 1915 roku w okolicy wsi Kukle i folwarku Kopne w walce na bagnety kapral WincentyŻarski został dwukrotnie ranny, zmarł w drodze do szpitala. Oddał życie za Polskę, mając zaledwie 14 lat. Jego śmierć była tragedią, ale i zapowiedzią wielkości ducha młodego pokolenia niepodległej. Najwyższym dowodem uznania dla jego heroizmu było pośmiertne odznaczenie go orderem Virtuti Militari i Krzyżem Walecznych. Choć jego życie było krótkie jak błysk, a historia pozostawiła nam jedynie echo jego odwagi, legenda stała się nieśmiertelna. Opowieść o kapralu Wincentym Żarskim jest wiecznym przypomnieniem o cenie wolności i o tym, że bohaterstwo i poświęcenie nie zależą od wieku. Dziękuję za poświęcony czas. Jeśli spodobał Ci się ten film, będzie mi bardzo miło, jeśli go polubisz i zasubskrybujesz mój kanał. Do usłyszenia.